Wiesz, obrzydzenie, no. Co oni tam pomieszczą w tej budce? Tam zero higieny i, i co ja mam tam jeść? Dostanę jakieś choroby, no i niestety, no przykro, ale ja tam nie jadam.
A nigdy w życiu. Ja się brzydzę. Tak. Jak widzę takie brudy, to się brzydzę.
Jestem Adam z grupy pewnych osób. A co tu robię? Widzę no, niespójność w wyglądzie centrum całego miasta. Jest wielki dysonans pomiędzy tymi zabytkami, co tu mamy Piotrkowskiej, a tym, co się pomiędzy nie wkłada. Tania kuchnia i mała gastronomia to jest bardzo fajna sprawa i my absolutnie tutaj nie walczymy z małą gastronomią, bo to nie o to chodzi.
Uznaliśmy, że to jest najlepszy nasz towar eksportowy. Stwórzmy gadżet łódzki pod tytułem Buda. Tutaj kolega będzie zbierał od Państwa głosy. Przekażemy później głosy panu plastikowi miasta, który tutaj z nami jest i siedzi. Mur chiński. Myślimy, że tam Buda będzie świetnie wyglądać. Równie dobrze Buda będzie wyglądać pod piramidami. Ekstra wygląda w Sydney pod operą, ale równie mocnymi kandydaturami są Statua Wolności w Nowym Jorku w Stanach, a także Wieża Eiffla. Proszę Państwa, zapraszamy. Tutaj kolega ma mazaczek, zbierzemy głosy i uznamy, które miejsce powinno być po raz pierwszy zaszczycone naszą łódzką budą, czyli naszym reprezentacyjnym towarem eksportowym.
Zapraszamy do głosowania. Kto ma ochotę oddać swój głos, bardzo proszę.
Gdzie według Pana najlepiej pasuje taka budka plastikowa z Łodzi?
Za miastem najlepiej.
Najlepiej w piramidy, nie? <laughs> Przy Piotrkowskiej to tak nie bardzo pasuje, no bo tyle jest zabytków, a plastikowe budynki to tylko psują.
No do Egiptu.
Musi pan podejść i zaznaczyć.
Do Egiptu, no. No tak, tam takie same mają.
Jestem zadowolony, że pomimo tego, że pan prezydent dzisiaj ma wolne, to przyszedł tutaj, więc przyszedł jako głównie jako łodzianin. Więc może jest szansa, że jak wróci po urlopie do domu, to coś się zmieni.
W każdym mieście europejskim, w którym ja byłem, takie miejsca jak te budki są. Wierzę, że też jesteśmy w stanie wymóc, żeby te obiekty, które istnieją, były przynajmniej estetyczne. Ale jak mówię, nie boję się powiedzieć, w tym miejscu jest sprawą przesądzoną, że będzie stał budynek biurowy lub budynek mieszkalny. Tą działkę będziemy wystawiali na sprzedaż w najbliższym czasie.
A panie prezydencie, mam takie pytanie. Skoro to jest jedno miejsce, ale tych miejsc jest od groma. Jest plan pod tytułem Nowe Centrum Łodzi, ale tam jest tych bud od jasnej i ciasnej.
Jeżeli jesteśmy zgodni co do tego, że chodzi nam o estetykę, to w tej sprawie się na pewno dogadamy.
Bardzo fajnie. Bardzo się cieszymy, żeby tylko coś z tego wyszło.
na pewno w tej sprawie wystąpimy wspólnie. Wasz nacisk jest potrzebny po to, żeby nas wesprzeć. My na pewno w tej sprawie wystąpimy.
Proszę pana, żeby być europejską, to nie, żeby nie było ludzi biednych i bezdomnych.
Też się zgadzam.
O to chodzi.
Też się zgadzam.
Walczcie o to, żeby nie było tu ludzi tyle głodnych i bezdomnych.
Ale wie pani co jest? Apel do pana prezydenta, no.
No nie, to się
No,
Ja jestem zwykłym
zgadzamy z panią oczywiście.
no ale no to ja nie mam do...
łodzianinem, który odważył się powiedzieć, co mi się nie podoba.
No.
A pani mimo to, że krytykuje, że...
A najważniejsze jest to, że młodzież niszczy, nie szanuje, po prostu nie szanuje i dlatego mamy brudną Łódź,
Zgadza się.
Dlatego...
wymazaną i dlatego o to wszystko chodzi.
Dlatego...
Z panią się zgadzam, że to nie, nie o to chodzi, żeby ludzie potracili miejsca pracy, tak jak tutaj, tak?
Pracy, oczywiście. No, kogo,
Chodzi o to,
Ja myślę, że
kogo będzie
żeby one były
Centrum Łodzi
stać?
trochę ładniejsze.
Proszę pana, kogo będzie stać?
zasługuje na takie pieniądze.
Jak, jak nasz emeryt, włókniarz ma pięćset czy osiemset złotych emerytury.
Ja myślę, że Centrum Łodzi, centrum dużego europejskiego miasta. Nie tylko emeryci mieszkają w Łodzi.
Ale no tak, proszę pana, to tych, co stać, to mają lokale. Cała Piotrkowska jest w lokale.
Ale to jest centrum miasta.
A? No ale nie takim sposobem pikiety, żeby ludzi pozbawić, bo pisze w gazetach, że wszystkich usunę, wszystkie budki usunąć w Łodzi. No ale niestety, no nie, nie da się, tam jest tysiące ludzi pracuje. Pozbawić ludzi tego. Wy młodzi, co wy możecie wiedzieć? Rodzice zapłacili za szkołę, wychowali.
Jest to jakiś przełom.
Przyszedłem, żeby wam powiedzieć, że, że, jesteśmy, że jesteśmy w tej sprawie razem.
Jest to jakiś przełom, że wreszcie władza w Łodzi się trochę zniża do poziomu łodzian, że chce z nimi rozmawiać. Panie prezydencie, jeżeli ma pan pięć minut przerwy, to ja zapraszam na krótki spacer na miejsce, które wygląda jak po trzęsieniu ziemi.
Co? Proszę. Dobrze, mam czas oczywiście.
Tak? To zapraszamy. Ten problem chyba pan zna. Sywi malaria.
Mamy, mamy tutaj do czynienia, to jest budynek marszałka, tak? I z tego co wiem, on jest właścicielem, ale chyba tutaj na granicy to jest już budynek.
Ale to jest prywatny budynek. Możemy przejść się tutaj kawałeczek, bo to, to jest dotyczy miasta. Proszę się przejść po tym super prostym chodniku. Proszę spojrzeć, jak wygląda ta ścieżka rowerowa, jak wygląda to pobojowisko, które jest od lat. I proszę, zapraszam tu na parking, zobaczyć, jak wyglądają te słupy oddzielające parking od jezdni. Zapraszam.
No dobrze, tą, tą sprawę oczywiście ja zgłoszę, bo ja muszę sprawdzić przede wszystkim, kto jest właścicielem tego miejsca. Sądząc po tym, że tutaj jest parkomat, być może, że jest tak, że my jesteśmy właścicielem tego miejsca. Jeżeli jesteśmy właścicielem, to oczywiście... Ale widać, że one chyba...
One są z takimi bolcami na dole, mimo to,
One się chyba ruszają, tak? Ale ja w tej sprawie będę na pewno interweniował. No i no dobrze, że...
bo Piotrkowska zasługuje na wyjątkowe traktowanie, a niestety jakoś tak
Ale... Ale trzeba przyznać, że jak są nowe, to zupełnie inaczej jednak wyglądają, tak?
zdecydowanie tak. Mój faworyt? Serio? Nie no, chciałbym, żeby nigdzie to nie było, nawet w Łodzi, więc to jest serio. To nie chodziło nam o happening, tylko chcieliśmy zwrócić uwagę na problem i żeby się coś zmieniło. Jeżeli coś się zmieni, to wtedy możemy mówić o efektach.
O co pani chodzi?
O ten tramwaj, co nie chodzi, proszę panią.
Aha, no właśnie.
Bo to, że rozrzucacie po...
Jeśli masz e-maila, to możesz podać.
Ale bo pani uważa, że my tego nie sprzątniemy.
Masz.
Niech się pani nie czepia rzeczy, które właśnie mają na coś zwrócić uwagę.
No, ale to już jest takie prawo.
No ale później w gazecie napiszą, że o, po, pudła porozrzucali.
Nie napiszę.
Piotrkowską niech pani posprząta.
Proszę?
Piotrkowską niech pani posprząta, niech pani zlikwiduje burdele na Piotrkowskiej. Oni występują tu po to.
Bo to miasto jest nasze.